Proszę Państwa, Mercedes A M G G L E pięćdziesiąt trzy, jeden z najpiękniejszych S U Vów Mercedesa, który aktualnie jest produkowany. Przejście z M L-a do G L E to przejście technologiczne, nie tylko to wizualne, ale przede wszystkim techniczne. Silnik, który tutaj to mamy, to trzylitrowa benzyna, która osiąga aż czterysta trzydzieści pięć koni mechanicznych i rozpędza to ponad dwutonowe auto w ciągu czterech i siedem dziesiątych sekundy do setki. Auto ma długość prawie pięciu metrów. E, egzemplarz, przy którym stoję, fabrycznie kosztuje sześćset siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych i jest pytanie, czy ten samochód warty jest takich właśnie pieniędzy, gdy spojrzeć, ile kosztują dzisiaj pospolite marki typu Volkswagen czy, czy Skoda. A więc, drodzy Państwo, zapraszam Was na opowieść o tym mercedesowskim dziele sztuki. Ten samochód musiał być przedmiotem wielu, wielu burzliwych narad, bo narysować w dzisiejszych czasach tak piękny samochód, który sprawia wrażenie takiego potwora wielgachnego na ulicy w tej klasie, oj, to była nie lada, nie lada gratka, nie, nie lada wyczyn. E, auto jest, proszę Państwa, naprawdę cudowne. E, trzylitrowy silnik, oczywiście zaturbiony, który osiąga czterysta trzydzieści pięć koni mechanicznych, rozpędza to monstrum, pięciometrowe monstrum w niespełna pięć sekund do setki. Oczywiście ten A M G swoje musi spalić, jest to spalanie rzędu od jedenastu przy bardzo delikatnej jeździe do nawet dwudziestu jeden litrów paliwa na sto kilometrów. E, Z uwagi na wartość tego auta sześćset siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych trzeba też mieć świadomość, ile kosztuje tutaj ubezpieczenie A C i ile kosztuje, proszę Państwa, ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej. Samochód, y, gdyby go zestawić ze starym M L-em, przeszedł absolutną metamorfozę, nie tylko tę wizualną, ale przede wszystkim techniczną. Zupełnie nowy napęd na cztery koła i dziewięciostopniowa, e, automatyczna skrzynia biegów pozwalają temu samochodowi zachowywać się jak porządnemu sportowemu bolidowi. On naprawdę, proszę Państwa, jeździ. Przyznają Państwo, że auto wygląda fenomenalnie. Ten cudownie wielki, czarny grill, e, wzmocniony dolnym spoilerem, chce nam powiedzieć, że uwaga, oto na drodze jedzie potwór, zjeżdżajcie mi z drogi. Piękne dwudziestodwucalowe felgi, proszę Państwa, też robią nie lada tutaj robotę. A w środku, proszę Państwa, spotykamy piękne, najpiękniejsze rzeczy, jakie Mercedes kiedykolwiek robił, czyli staro wyglądające drewno, takie jachtowe, które jest na pewno piękniejsze niż te, mm, szczotkowane aluminium lub inne rzeczy. Nie mogło być, proszę Państwa, inaczej niż w S-klasie. Kierownica oczywiście z Forda Mondeo, przyciski, które trudno trafić wielkimi paluchami, takie jak, jak, jak mam ja. No i wszechobecny, szanowni Państwo, Worek po ziemniakach. Auto za tyle pieniędzy, A M G, a ono w standardzie nie ma alkantary, nie ma grama alkantary na słupkach, na suficie, po prostu nigdzie. Mimo że to drewno jachtowe naprawdę sprawia wrażenie starego, dobrego, cudownego Mercedesa, to jednakowoż to wykończenie polietylenem, te plastikowe guziczki tutaj jak gdyby zabierają nam całą radość tego samochodu, jego piękno. Choć samochód jest bardzo wielki, to tego miejsca na nogi z tyłu jest niewiele dla szczupłej kobiety albo nastoletniego dziecka. To naprawdę powinno być rozwiązane, dlatego że za tyle pieniędzy chciałoby się auto wygodne, z wielką ilością miejsca z tyłu. Proszę Państwa, tak jak Państwu wielokrotnie mówiłem, nie wiem dlaczego marka premium, bo Mercedes jest taką marką, a do tego jeszcze wersja A M G nie rezygnuje z tych wszechobecnych worków na suficie. Tu dalej, jak w innych Mercedesach, mimo że A M G, mimo że sześćset siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych, mamy do czynienia z workiem po kartoflach w kolorze czarnym na suficie. Naprawdę zachodzę w głowę, jak to możliwe, żeby w aucie tej klasy za taką cenę nie było alkantary na suficie, nie było mm, tych elementów wykończeniowych z jakichś lepszych materiałów. Przecież tu się już siedzi jak w Skodzie i to w Skodzie Favorit takiej z dziewięćdziesiątego, proszę Państwa, roku. Może gdybyś operatorze podszedł, proszę zobaczyć, no piękne jachtowe drewno, no napra-, naprawdę kojarzy się z najpiękniejszymi latami i twórczością Mercedesa. I w to miejsce zobaczcie te klamki takie naprawdę toporne, plastikowe, yy, klamki i ten sufit, proszę Państwa, i ten sufit naprawdę z wora. Ale chciałem Państwu pokazać, żeby się Mercedes wstydził coś, co absolutnie mnie uderzyło, a mianowicie wykończenie, yy, tego zagłówka. No przecież przeszycie, gdybyś podjechał operatorze do środka, przeszycie, wykończenie tego zagłówka, no woła o pomstę do, do nieba. Zbliżmy jeszcze, o. Chodzi o to, no proszę Państwa, jak to możliwe, żeby w aucie za sześćset siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych tak, e, wyglądał zagłówek. Tak on nie wygląda nawet w chińskich samochodach, które kosztują sto tysięcy złotych. Wizualnie na zewnątrz auto jest naprawdę piękne. Y, gdy włączymy ten trzylitrowy motorek, to on naprawdę tutaj mruczy. Zobaczcie Państwo, jak pięknie. Aż chciałoby się w nim siedzieć, ale przez te, proszę Państwa, plastikowe skóry, przez te imitacje różnego typu, to nie jest auto za sześćset tysięcy złotych. Okej, ponad dwie tony, pięć metrów długości, e, rozpędzają to w cztery przecinek siedem sekundy do setki, ale za to też trzeba zapłacić. I kiedy już człowiek wydaje na osiemnaście dwadzieścia litrów benzyny na sto kilometrów i wydaje sześćset siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych brutto na ten konkretny samochód, no to chce jechać w luksusie. Tymczasem tego luksusu oprócz chińskich, proszę Państwa, wyświetlaczy, które co chwila się, wiadomo jak jest w Mercedesach, wyłączają, blokują, zawieszają, jak stare, e, Samsungi, telefony. Nie ma tu niczego, na czym można byłoby oko zawiesić. Byłbym niesprawiedliwy, gdybym nie powiedział, że Samochód prowadzi się fenomenalnie. Układ kierowniczy, układ hamulcowy, to auto słucha się pedału gazu, czujesz to auto, jeździ się nim cudownie, ale cudownie za sześćset siedemdziesiąt pięć tysięcy z workiem na głowie i plastikiem pod tyłkiem, coś tu chyba nie gra. Gdyby auto kosztowało dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, ok, niech będzie plastikowe, ale za prawie siedemset chcemy coś dużo, dużo lepszego. Kierownica. No, fajna jest, cudowna, można się pobawić, tutaj jest wydech, można regulować, tak, ciszej, głośniej, skrzynia biegów, manualna, przełączanie systemów, Sport Plus, Comfort, Individual, ok, zegary, też mi się podoba to oprogramowanie akurat, ale coś tu, proszę Państwa, jednak w tym aucie czegoś brakuje. Brakuje czego? Brakuje rzeczywistego luksusu, bo za prawie siedemset chcemy mieć luksus. Oceniam Mercedesa G L E A M G w skali jeden do dziesięciu na naciąganą piątkę, a wszystko dlatego, że w środku mamy kupę, kupę ze znaczkiem A M G i Mercedesem. Pozdrawiam Państwa. w w w kropka best of cars kropka com kropka p l to wypożyczalnia w Warszawie przy ulicy Modlińskiej trzysta dziesięć przez trzysta dwanaście. Wpadajcie, nas mamy cudowne samochody. Pan Stanisław nam je daje co rusz, ale w naszych samochodach nie tylko jest cudowny klimat i luksus dostępny dla każdego z Was. Do każdego dodajemy torbę towaru na cały weekend. Wy sobie wyobrażacie ile? Bum, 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 z tego zabawy będzie.